Dania robi rewolucję w prawie. Twoja twarz, twój głos, twoja własność. Dziennikarce BBC udało się ominąć system identyfikacji głosowej swojego banku, używając syntetycznej wersji własnego głosu. Bezpośrednie straty finansowe z powodu oszustw deepfake'owych osiągnęły już 350 milionów dolarów. Liczba publicznie ujawnianych ataków deepfake'owych wzrosła o ponad 300% rok do roku. Dania postanowiła z tego powodu napisać historię na nowo. Kopenhaga chce znowelizować ustawę o prawie autorskim i to ma być pierwsza taka regulacja w Europie. To ma być kompletne przewartościowanie tego, czym jest tożsamość w cyfrowym świecie. Nowelizacja wprowadza dwie kluczowe ochrony. Po pierwsze, ochrona dla artystów-wykonawców. Artyści mogą ubiegać się o ochronę praw autorskich przed nieautoryzowanym udostępnianiem realistycznych, cyfrowo stworzonych imitacji ich występów artystycznych. Po drugie, i tu jest prawdziwa rewolucja, ochrona ogólna przeciwko deepfake'om dla każdego obywatela. Każda osoba może ubiegać się o ochronę własności intelektualnej przeciwko nieautoryzowanemu udostępnianiu realistycznych, cyfrowo generowanych imitacji własnych cech fizycznych, czyli twarzy i głosu. Minister kultury wyjaśnia, że proponowane prawo oznacza, że ludzie, którzy odkryją, że ich cechy zostały użyte do stworzenia deepfake'a, będą mieli prawo poprosić platformy hostujące treści o ich usunięcie. Ale to nie koniec. Prawo umożliwia również składanie wniosków o usunięcie treści, dochodzenie odszkodowań za szkody oraz rozpoczynanie postępowań o naruszenie praw autorskich przeciwko sprawcom fałszywych filmów, obrazów czy nagrań dźwiękowych AI. Ile to ma trwać? Ważność ochrony praw autorskich dla artystów to całe ich życie plus 50 lat od śmierci. Podobnie dla osób fizycznych. Twarz, głos będą chronione prawami autorskimi przez pół wieku po śmierci. Propozycja ma bardzo szerokie polityczne poparcie. Około 90% posłów jest za nowym prawem. Mówią, że technologia wyprzedziła przepisy i nowe prawo pomogłoby chronić artystów, osoby publiczne i zwykłych ludzi przed kradzieżą cyfrowej tożsamości. Dania nie działa jednak w próżni. To strategiczny ruch w momencie, gdy kraj sprawuje prezydencję w Radzie Unii Europejskiej. Francja w 2024 roku zaktualizowała swój kodeks karny, zakazując dzielenia się jakimikolwiek treściami audio albo wizualnymi stworzonymi przez AI, takimi jak deepfake'i, bez zgody osoby przedstawianej. Dystrybutorom grozi rok więzienia i 15 tysięcy euro grzywny. Kara wzrasta do 2 lat więzienia i 45 tysięcy euro grzywny, jeżeli deepfake jest udostępniany przez usługę online. Wielka Brytania ma parę ustaw dotyczących tworzenia deepfake'owej pornografii, w tym niedawne zmiany w Data Use and Access Bill. Prawo wymierzone jest w tych sprawców, którzy tworzą fałszywe obrazy dla gratyfikacji seksualnej albo w celu wywołania niepokoju albo upokorzenia. Ale model duński jest inny. W czasie, gdy inne kraje stawiają na prawo karne, więzienie, grzywny, zakazy, Dania wybiera prawo autorskie. To znacznie bardziej elastyczne narzędzie. Dlaczego?
Prawa autorskie można przenieść na kogoś innego, podobnie jak w przypadku piosenki czy książki. Mają także zastosowanie do wizerunku, nie tylko w przypadku treści generowanych przez AI, ale także zdjęć robionych przez chociażby paparazzi. Ważne, to nie jest izolowany eksperyment. W USA uchwalono Take It Down Act, który wymaga usunięcia szkodliwych deepfake'ów w ciągu 48 godzin i nakłada federalne kary kryminalne za ich dystrybucję. Model duński chroni proaktywnie. Co robi Dania, a co robią inni? Większość krajów traktuje deepfake'i jako przestępstwo albo naruszenie prywatności. To oznacza, że musisz udowodnić, że zostałeś skrzywdzony, musisz przejść przez długi proces prawny. Często nie masz kontroli nad tym, co dzieje się z treścią w międzyczasie. Każdy przypadek to zupełnie osobna walka. Duńskie podejście: od urodzenia jesteś chroniony. Nowe ramy prawne przyznają obywatelom pełne prawa własności do ich osobistych wizerunków, w tym twarzy, głosu i ciała. Co to oznacza w praktyce? Automatyczne prawa. Nie musisz się rejestrować, nie musisz składać wniosków. Od urodzenia masz prawa autorskie do swojego wizerunku. Szybka reakcja. Prawodawstwo umożliwia składanie wniosku o usunięcie nieautoryzowanego wykorzystania cyfrowej reprezentacji. Ekonomiczne konsekwencje. Możesz dochodzić prawa cywilnego oraz pociągać do odpowiedzialności platformy cyfrowe i platformy online. Parodia i satyra pozostaną chronione. To kluczowe. Prawo ma nie niszczyć wolności słowa czy twórczości artystycznej. Jak wyjaśnia minister Engel-Schmidt, jesteśmy zwolennikami w Danii wolności słowa. Chcielibyśmy, żeby wszyscy byli słyszani, ale wierzymy także, że ludzie mają prawo powiedzieć tak albo nie na to, żeby być używanymi przez generatywną AI. Po ewentualnym uchwaleniu ustawy ministerstwo planuje wprowadzenie dodatkowych przepisów, które mogłyby nakładać grzywnę na firmy, które nie stosują się do prośby o usunięcie treści zawierających deepfake generowane przez AI. To oznacza dwuetapowe podejście. Etap pierwszy – prawo do żądania usunięcia, bez kar za odmowę. Etap drugi – finansowe konsekwencje dla platform, które ignorują prośbę. Żeby zrozumieć, dlaczego Dania się spieszy, musimy spojrzeć na skalę problemu. Termin deepfake pojawił się pod koniec 2017 roku na platformie Reddit, gdzie był używany do opisywania treści zmiany twarzy. Kobiety celebrytki miały swoje twarze zamieniane w materiałach pornograficznych bez zgody. To było ledwie 8 lat temu. Od tamtej pory technologia rozwinęła się potężnie. Dziś każdy z telefonem może stworzyć przekonującego deepfake'a w parę minut. Aplikacje takie jak FaceSwap, Reface czy Deepface Lab demokratyzują technologię, która kiedyś wymagała superkomputerów. Prezydent USA został ostro skrytykowany w lipcu 2025, gdy udostępnił deepfake'owe wideo, które wydawało się pokazywać byłego prezydenta Obamę aresztowanego rzekomo przez policję. W przeszłości Elon Musk i Jeff Bezos byli bohaterami fałszywych filmów, występując w klipie Star Trek. To nie są incydenty. To staje się nową, złą normą.
A dlaczego dotychczasowe prawo nie działa? Problem z obecnymi regulacjami jest fundamentalny. Są reaktywne, a nie proaktywne. Czekają, aż szkoda się stanie, zamiast jej zapobiegać. Większość przepisów wymaga udowodnienia, że deepfake został stworzony, że wyrządził konkretną krzywdę, że był złośliwy w intencji, że sprawca działał świadomie. Tymczasem szkoda reputacyjna, tak ją nazwijmy, czy psychologiczna, dzieje się natychmiast po publikacji, a udowodnienie wszystkich tych elementów może trwać lata. Wróćmy do tego, jak ma działać duński model. To podejście przewraca ten system do góry nogami. Zamiast pytać, czy zostałeś skrzywdzony, pyta, czy dałeś zgodę. W duńskim modelu każdy obywatel automatycznie posiada prawa autorskie do swego wizerunku. Nie musisz składać wniosków, rejestrować się, płacić, udowadniać. Po prostu masz prawo. Kropka. To zupełne odwrócenie ciężaru dowodu. W tradycyjnym systemie ty musisz udowodnić, że zostałeś skrzywdzony. W duńskim systemie platforma musi udowodnić, że miała prawo użyć twojego wizerunku. To zupełnie zmienia dynamikę. Zamiast być ofiarą, która błaga o sprawiedliwość, stajesz się właścicielem, który egzekwuje swoje prawa. Duński model może stać się wzorem dla unijnej dyrektywy o cyfrowej tożsamości, globalnych standardów platformowych czy międzynarodowych umów o ochronie wizerunku. Jeżeli się sprawdzi, inne kraje będą kopiować. Jeżeli nie, będzie ostrzeżeniem przed pójściem tą drogą. Każda rewolucja prawna rodzi wyzwania. Ten duński model wyjątkiem nie będzie. Pytanie pierwsze. Jak egzekwować duńskie prawo przeciwko platformie z serwerami w Singapurze, właścicielowi z Kalifornii i treści tworzonej w Indiach na przykład? Internet nie ma granic, ale prawo ma. To będzie test na skuteczność regulacji krajowych w globalnym cyfrowym świecie. Pytanie numer 2. Gdzie przebiega granica między deepfake'iem a artystyczną interpretacją? Czy karykatura to deepfake, a memowy GIF, czy AI awatar w grze? Diabeł będzie tkwił w szczegółach technicznych, które prawo musi jeszcze doprecyzować. Pytanie numer 3. Czy nadmierna ochrona nie zahamuje rozwoju technologii AI? Czy artyści nie stracą możliwości tworzenia inspirowanego innymi dziełami? I pytanie numer 4. Jeżeli możesz mieć copyright do twarzy, to dlaczego nie do głosu? A jeżeli do głosu, to dlaczego nie do stylu pisania? A jeżeli do stylu pisania, to dlaczego nie do sposobu myślenia? Gdzie kończy się ochrona osobista, a zaczyna się monopolizacja ludzkich cech? Twoja twarz, twój głos stają się aktywami intelektualnymi. Mają wartość ekonomiczną, którą możesz chronić, sprzedawać, licencjonować. To oznacza nowe modele biznesowe. Licencjonowanie wizerunku dla AI training, opłata za użycie głosu w syntezie mowy albo kontrola nad tym, gdzie i jak twoja tożsamość jest używana. Aktorzy, muzycy, influencerzy zyskują nowe narzędzie monetyzacji swojego wizerunku, ale także nową odpowiedzialność za jego obronę.
W świecie, gdzie każdy może być cyfrowo sklonowany, prawa do tożsamości stają się podstawowymi prawami człowieka. Dania mówi, twoja tożsamość to twoja własność. Nikt nie może jej kraść. Wyznacza nową ścieżkę w prawie cyfrowym. Nie wiadomo jeszcze, czy się sprawdzi, ale już teraz zmienia sposób, w jaki myślimy o tożsamości w internecie. To może być początek ery, w której twoja cyfrowa tożsamość należy do ciebie, a nie do tego, kto ma lepsze narzędzia AI. Brzmi przekonująco? Skomentuj na Spotify i na YouTube. Jeszcze jedno zdanie ode mnie na koniec. Słyszę często od was, jak słucham rano Voice House, to zastanawiam się, to ty czy maszyna? To ja. Bardzo dziękuję. Jarosław Kuźniar. Kiedy będzie maszyna, na pewno ci o tym powiemy.